Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft X-Pack. No i dzisiaj sobie będziemy robić QuantumSuit, tak jak zapowiedziałem i tak jak pewnie już widzicie w tytule. Więc idziemy do reaktora po Iridium Ore, pod warunkiem, że się już przerobiło. Ostatnio się przerabia, ale że tam mam już chyba 9 sztuk, to że to niech już się przerobi. Ogólnie spadła mi cała energia z magazynów, masakra. To jest tak prądożerne, ten proces zamieniania tego żelaza na iryd, że no, po prostu masakra. Tak czy tak, mamy sobie już, przygotowałem surowce, które będą mi potrzebne do zrobienia oto tego setu. Tutaj mam takie jakby suche produkty, tak. I z tego będziemy robić sobie już te poszczególne różne części. A więc dokładnie 9 sztuk. No i dobra, potrzebuję tak, 40 jeszcze, nie, 10 diamentów właśnie. Tu mi się też język zamotał, ale dobra. I potrzebuję sobie zrobić takie coś, dokładnie 10 sztuk. Więcej mi do szczęścia jest niepotrzebne. No i tak, budki. Rubber boots. Potrzebuję 6 i czyli 12 sztuk. Tego i dwóch tego. Także dzisiaj odcinek na szybko, bez owijania w bawełnę, a tym bardziej w wełnę. Lapodron. Lapodronów potrzebuję 4, więc bierzemy sobie taki badziew, bierzemy sobie to i co tam jeszcze wchodziło? Chyba to. Lapodron. Ojej, to będę musiał sobie widzę ręcznie. Także tak. Jakoś sobie to rozłożę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i teraz ręcznie trzeba kłaść sobie tylko to. Dobra. I jest git. To już mamy. Następnie potrzebuję... W sumie budki już mogę zrobić. Także chwila, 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 chwila. Będziemy kończyć później. Teraz tak. Basic Machine Chasing. Iron Plate. Jest. Myślałem, że nie przygotowałem, a tu jednak przygotowałem. Dobra.
Nie wiem, czy to się liczy właśnie casing, chasing, nie wiem, casing. Nie mam pojęcia, muszę później sprawdzić. Dwa razy glowstone. Dobra, i tu wszystko mamy. Dwa razy glowstone. Oj, chyba dałem o jeden glowstone za dużo, bo coś tak mi nie wydaje się, żeby to było nieparzyście. Dobra, czyli budki już mamy. Patrzcie, jak dzisiaj szybciutko leci. Advanced Alloy razy 2. Czyli sobie biorę razy 2. Nie, to nie to. To jest to. Iridium Plate będziemy mieć. Electric Jetpack właśnie. Batbox, to glowstone, dobra. Wszystko oczywiście jest przygotowane. Akurat Batbox mi został z pierwszej instalacji elektrycznej w tej serii. Także fajne wspomnienie. To 4 razy. 4 razy iron. Czyli już będziemy mieć, ale akurat to sobie zrobię. Czy ja słyszałem gdzieś z prawej strony jakiegoś niedźwiedzia? Serio? Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Raz i raz. Dobra. Electric Jetpack jest. To już wszystko jest. Jeszcze teraz hełm. Do hełmu potrzebuję Scuba Helmet. Dwa razy rubber bar. To, to, to i to. Nie to. To, to. Właśnie, do czegoś mi jeszcze jest to potrzebne. Chociaż nie, to jest to potrzebne. I to potrzebuję chyba tam 4 sztuk, jak dobrze pamiętam. Czterech? Tak, czterech dokładnie. I to już mamy. I w zasadzie to tyle. Także tworzymy już zbroję. Patrzcie, jest piąta minuta, szósta już w zasadzie, bo intro. I mamy już wszystko gotowe. Zajebiście, właśnie, jeszcze nie. O, jestem czysty. Dobra. No to tak. Botki. Oj, widzę, że muszę tak zrobić. Iridium. To. Butki. I to. Jest Quantum Suit Boots. No to teraz spodenki. Leginsy. To musi być naprawdę ciężkie. To nawet powiem wam takie moje małe przemyślenie. Ta zbroja wcale nie jest taka droga. No dobra, droga. Dla kogo droga, dlatego droga. Dla mnie nic w zasadzie już nie jest drogie. Przy takiej ilości surowców, jaką dysponuję, no to naprawdę najgorszą rzeczą podczas tworzenia jakichś, nie wiem, itemów, zbroi, nie wiem, reaktorów, pierdół, jest to, że trzeba je zbudować. A niektóre właśnie rzeczy są skomplikowane, bo jeżeli chodzi o trudność w sensie surowce, no to w moim przypadku to w zasadzie się nie liczy, bo moje zasoby surowców są tak duże, <clears throat> Że mnie naprawdę nie obchodzi to, czy ja stracę 10 diamentów, czy 60 diamentów, bo i tak mam ich bardzo dużo. Na przykład tutaj, prawda? Wystarczy, że teraz włączyłbym na przykład na 3 godziny Ender Quarry i miałbym plus tak diamentów na przykład i plus tyle samo właśnie surowców, co tutaj jest w tej i w tej skrzyni. Także no. Także jestem bogaty, o. Podsumowując. No i dobra. Naładujmy ten badziew. O Jezu, to muszę iść tam. Idziemy do reaktora, bo tam będzie większe napięcie. Także tam sobie naładuję to. Pam, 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 pam. Dobra, tu się ładnie naładowało. Nawet bardzo ładnie. Instant po prostu, instant. Ale to i tak, cholera jasna. Ile tutaj tej energii jest potrzebne? Masakra, tu jest 0. Tu schodzi, ach. Dobra, reaktor produkuje maksymalną ilość 100% fuela. Nieźle, nieźle. Dzisiaj ten reaktor to naprawdę nie wie, co z sobą zrobić. Już zjadł tyle tego uranu dzisiaj, że masakra po prostu. Dawaj, ładujesz się, ładujesz się, no ładuj się, ładuj się. No nie powiem, ten proces będzie trwać. Chociaż wszystko ma tyle samo? Tak. Chociaż to i tak już jest w połowie naładowane, więc jest dobrze. No i chyba trzeba zbudować coś większego. Albo dodać do tego jeszcze turbiny. Ale wtedy bym musiał albo powiększyć dużo to pomieszczenie, albo olać to i iść z tym na zewnątrz. Cholera. A jak już bym szedł na zewnątrz, to raczej nie tutaj, nie na świecie 1.6, tylko już na 1.7, kiedy będę na płaskim terenie. Wtedy to już będę mógł sobie wszystko budować na zewnątrz. Będę mieć dużo większą tamtą działkę, co tam mam. Będzie metro, będzie zoo. Także w końcu zbuduję coś, co było planem głównym w tej serii, czyli zoo i metro. Pamiętacie? Jak kończyłem właśnie pierwszy sezon, to obiecałem, że w drugim sezonie już na pewno będzie metro i zoo. Także no, muszę teraz to zrobić, prawda? Tak samo jak obiecałem vloga na 10 tysięcy, jeszcze niecałe 500 widzów. Będzie vlog. Pytaliście się, czy będą filmiki z kamerką. Pod warunkiem, że zaczniecie oglądać inne serie niż Minecraft. Bo aktualnie nie stać mnie na własną kamerę, będę musiał pożyczać od znajomych jakiś tam staw. Nie kamery, nie kamery, lustrzanki, może jakieś, nie wiem, zobaczymy. Bo tak czy tak, no, z aktualnego, w cudzysłowie, hajsu z YouTube'a, no niestety jest na tyle mało, że totalnie mnie nie stać na kamerę.
Żebym kupił taką kamerę za taką już jakbym chciał, za powiedzmy za 9, za 8 stów, no to bym musiał nie kupować nic z hajsu z YouTube'a, zaraz wam powiem przez ile, powiedzmy, że średnio kamera za 800 zł, no dobra, uśrednimy to bardziej. No tak 5-6 miesięcy. A że trzeba kupować jakieś gry na serię, trzeba kupować inne rzeczy, no to niestety dupa. Na siłownię też płacę ze swojej kasy, także no... Cóż, chcecie vlogi, to musicie na nie zasłużyć. Znaczy nie, vlogi akurat będą, znaczy vlog póki co będzie jeden na 10 tysięcy widzów. Zobaczcie mój ryj, mój niewyjściowy ryj. Znaczy, tak większość ludzi twierdzi, że... O, jest. Że właśnie... O, ja to mam niewyjściowy ryj. Zobaczymy waszą reakcję. Możecie na przykład, nie wiem, napisać w komentarzu, jak sobie mnie wyobrażacie. Nie wiem, oczy, włosy, cokolwiek. Zobaczymy, kto będzie najbliżej. Dobra, dawaj się ładuj szybko, bo ja tutaj takie monologi strzelam. I wiecie, no. A to się jeszcze ładuje. Ale zaraz, zaraz założymy QuantumSuit. W końcu. W końcu. Ogólnie tak, jeszcze mówiliście mi, <clears throat> żebym zrobił sobie... A to się nazywało... Jak ten mod się nazywał? Poczekajcie. Mod. Tam, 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 tam. To się nazywało... Nie Gravitation Suit. O, Modular Power Suits. Modular. What the hell. O, jest. Żebym z tego sobie coś tam zrobił. No nic. Może się kiedyś tym zabawię. Tu jest jakieś ogólnie przyrządy do modyfikacji tego wszystkiego. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co wiem, że raczej mi ta zbroja wystarczy. Można w niej pływać, można w niej skakać wysoko. Chyba ma też tam wbudowany jetpack, prawda? Więc pewnie można latać. Już pamiętam, że miałem ją na sezonie pierwszym, ale już nie pamiętam, jakie ona tam miała właściwości. Zaraz sobie to zobaczymy.
I tak, i tak. I już prawie koniec. I zakładamy. Można później zaraz sobie to przetestować. Dobra. Okej. Pyk, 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 pyk. 100%, 100%. O Jezus Maria, zapomniałem, że to lata. Dobra, jest good. Akurat jest noc, zajebiście. Idziemy przetestować. Przeteleportujmy się na przykład na wyspę. Podobno mam Night Vision. <clears throat> Nie widzę, żebym miał Night Vision. Da się jakoś tym latać? No niekoniecznie chyba, chyba że ja nie umiem. Weźmy sobie controls i to będzie Industrial Craft. Mode Switch. Damy sobie to również pod G. Boost key to jest left control, to damy sobie to na... O, mouse button 5, zajebiście. I okej, alt key. O. Idealnie. Widzę, że tutaj ten akurat nie działa. Ale działa boost, także jest dobrze. Witam, witam serdecznie. Jezu, nie rozwalaj się mi tych, no. Co on tak dzisiaj szybko pada? A, bo chyba mu zadał damage, wiecie co? Creeper. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, już padłeś, padłeś, okej. Rozpindoli mi wybrzeże, no. A takie było ładne. Dobra, spróbujmy. Dobra, widzę, że ładnie się tym lata. No gdzie mnie tutaj? Dolecę? Nie dolecę, ale byłem blisko. I da się chyba biegać jakoś po wodzie też, pamiętam. No nawet niezłe to jest, nie powiem. O, chyba już biegam po tej wodzie, chociaż zaraz zobaczymy, jak wystartuję z ziemi. O, też nie działa. No nic. Ważne, że mamy w końcu QuantumSuit. Mobki mi nic nie robią. Ogólnie jest zajebiście. Co prawda zbija się ta energia dość szybko, już jest 5% w ciągu tej minuty czy dwóch zużyłem. Ale tak czy tak, Awesome Helmet ma, tak czy tak się bardzo cieszę.
Teraz tylko tak się zastanawiam, co ja będę robił w następnych odcinkach, bo totalnie nie mam pomysłu, nie mam planu, jest już wtorek, jak dla mnie, warto by już się coś przymierzać do następnych odcinków i ja nie wiem, co teraz robić. Bo naprawdę, tak przeglądając sobie mody na przykład, takie teraz luźniejsze coś sobie zrobimy. Advanced Solar Panels, nie, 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 tutaj nic. Ars Magicki mi się nie chce ruszać, bo to jest mod podobny do Thaumcrafta, do którego też mnie nie kręci z kolei. Buildcraft to w ogóle nie jest mod na dłuższą zabawę. Bibliocraft, no mógłbym ten dom w sumie nieco upiększyć, ale cholerka, nie mam pomysłu w ogóle. No nie chce mi się, bo ja w domu mało przebywam, prawda? Nie wiem, może zmienię domek na jakiś mniejszy na serii 1.7. A właśnie, mówiliście, żebym zrobił nowy sezon. Ludzie, ogarnijcie się, jeszcze tutaj mam tyle do roboty, że zrobienie nowego sezonu byłoby tak bardzo bez sensu, że ja pierdzielę. Także na pewno nowego sezonu nie będzie na paczce 1.7, będzie kontynuacja drugiego sezonu. No póki co tutaj też mógłbym w sumie na... O, właśnie. Hehe, patrzcie. Mógłbym w sumie lecieć sobie na Marsa. I to nawet nie jest głupi pomysł. Mam zajebistą zbrojkę. Moonbuggy. Mam zajebistą zbrojkę. Także no, może. Prześpijmy się. Bo w sumie jest 17, 18 minuta. To jakoś mi się nie chce już kończyć tego odcinka, prawda? Moment, da się to gdzieś to postawić? Da się. Tu, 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 o, dobra. Unlock schematic. Moon Buggy. Jak się robi Moon Buggy mi powiedzcie. Moon Bug. Ale no dobra, ale jak go zrobić? Bug. O, jest. Jakieś tam kółeczka. Heavy duty plate. Łatwe nawet do zrobienia, nie powiem. No. Całkiem, całkiem, całkiem proste, bym rzekł. Możemy sobie zrobimy w następnym odcinku i polecimy na księżyc, przetestujemy ten badziew do tej bazy. Może znajdziemy schemat rakiety na Marsa, bo żeby lecieć na Marsa, to muszę mieć pierw rakietę na tego Marsa. A żeby mieć rakietę, to jest Rocket. To jest ta rakieta.
No i tutaj już potrzeba troszkę więcej takich ciekawszych rzeczy. O, holy fuck. To jeszcze naprawdę troszkę mi zejdzie, nim ja polecę na Marsa z tego co widzę, bo tutaj potrzeba kamienia z meteora. I to dużą ilość. Tu akurat nie, ale tu już pewnie tak. Czyli tak raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Tutaj nie. Tutaj też nie. 4, 8, 10. Czyli 10 takiego, czyli 10 sztuk Meteor Iron Ingot. No to troszkę jeszcze tego potrzebuję, chyba że mam już jakiś tam ten meteor, ale w sumie meteor to wystarczy sobie troszkę pobiegać po <clears throat> księżycu i będzie. Dobra, to byłoby w sumie na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Dzisiaj krótszy odcinek, bo się przygotowałem po prostu. Miałem przygotowane te wszystkie rzeczy. Żeby nie przedłużać i tyle, prawda? Gdzieś tutaj jest mięsko, tak jest. Jezu, ile tego mięcha tutaj też jest, Boże. Ile wełny, ach. Naprawdę, ten magazyn się już robi za mały, stanowczo za mały. Ale nie przedłużając, bo znowu zacząłem gadać pierdoły. Okej. To byłoby na tyle, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o łapce do góry, o komentarzu. Także co, do zobaczenia we wtorek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!